Smutny bit jak trzeba, czego ci potrzeba, trzeba ci lekarza i nie ma na co czekać. Czas ucieka, tak jak ludzie przed niektórymi uciekają i po kanałach się chowają. Chociaż śmiało termit mówi elegancko, wszystko i tak wyjebane nieraz, proszę bardzo. Mówi elegancko, no bo zachowanie ważne. Mówię ci po prostu, masz tu czystą prawdę. O co chodzi ziomek, weź zapisz to na kartkę, złap tutaj jeszcze większą satysfakcję, pozytywną jazdę, która siedzi na mikrofonie. Właśnie tak, właśnie muzykę robię. Może ten szacunek jeszcze będzie rozpoznany. Nie jestem zadupny, jestem średni ani mały. Nie podbijam do opały, z pałami nie gadamy, więc my sobie na beat wbijamy. Możesz nie szanować mnie, chociaż serce moje tutaj swego bronię i przy swoim stoję. Kilku znam, kilka innych też miast. Siada to tak i to nie teatrzyk, patrz. Pakt na mikrofonie, serce, dusza. I też do celu ta kusza sprawnie rusza, więc się bardziej bardzo wczuwam, bo to dla mnie ważne, tego ziom nie ruszaj. Nie wchodź na mój rewir, jak masz złe zamiary. Nie kumasz tego, stary, nie chodzi o dolary. Chodzi tutaj o to i chodzi też tu o to i te nigdy słowa nie mylą się z głupotą. Może być gablota dosyć sprawna i wiesz co, nie kumaj typu downa, którzy tylko trolują dla zabawy. Nie kumam waszej tutaj jedzie czołg wam w nawyk i zburzy wszystko, co macie dookoła. Więc co macie na paragonach, to niech dusi ludzi paranoja, ale suwasz się po przebojach albo spadasz ze schodów. I co jest ziomuś, jak wyciąga nóż, zobacz, nie mów nic nikomu, jak zobaczysz taką sytuację. Więc teraz się rozkręciłem na bitach, otworzyłem, co przeżyłem, widziałem dużo krzywdy, widziałem dużo zła. Nie chcę się tym karmić, tata tam. Nie mów mi, że C B D czy skun nie leczy, ale nadal triumfuj, la la la, bo tu o to chodzi, tak. I to się zawija, tata tam. Ziom, pam pam.